Czołem. Zgłaszam się, żeby pokazać, że żyję. Jest dzisiaj... Dzisiaj jest dzisiaj. Dzisiaj jest... Sam nie wiem, jaki dzień tygodnia. Chyba wtorek. Wtorek dzisiaj jest. Um, a propos tych film, film, post jest zakończony. Um, chyba od paru ładnych dni już jem. Może od tygodnia. Tydzień chyba mija. Jem właściwie tylko surówkę, tylko yy, owoce w zdecydowanej większości oraz warzywa. Troszeczkę tylko leafy greens. Tylko mięciutkie, młodziutkie listki różnego rodzaju sałat, zieleniny generalnie rzecz biorąc. Nie jem nic więcej niż to. Um, troszeczkę kiszonej kapusty oraz kiszonych ogórków. Na to też miałem ochotę. Takie rzeczy fermentowane. To też jeszcze dopuszczam okazjonalnie. W każdym bądź razie jest dobrze. Um, prawdziwe efekty postu odczu- zaczyna się odczuwać parę miesięcy po zakończeniu postu, jak zaczyna się już człowiek odżywiać. Przynajmniej tak było ze mną do tej pory, ale nie traktuję tego jako prawdy absolutnej, więc zobaczymy, jak będzie teraz. Podczas tego postu zauważyłem, że bardzo szybko recovery nastąpiło, odbudowa, bardzo szybko. Bardzo mało mięśni straciłem podczas tego postu, a, aczkolwiek jestem wyraźnie chudszy. Oczywiście straciłem e, sporo wagi. Nie wiem dokładnie, ile, ile moje ciało wagi straciło, bo nie dbam o to, nie ważę się, nie mam wagi no właściwie. Więc nie jest to dla mnie tak istotne. Nie ma się co tym podniecać. Ciało sobie reguluje e, wagę samo. E, a propos tych filmików, więc wyszło siedem. siedem filmików z tego postu. One są publika- ustawione automatycznie i publikowane są we wtorki i soboty. Do tej pory wyszły chyba trzy filmiki i są one różnej długości. To generalnie właściwie jest tylko gadanie na temat tego, co się dzieje, więc jak ktoś jest zainteresowany, to super, a jak ktoś nie, no to szkoda czasu, nie? Lepiej pooglądać yy, Um, poczekać, aż y, zacznę wrzucać filmiki, że się tak wyrażę, normalnie, trackerskie. A na tapecie filmików trackerskich jest jeszcze tak, gdzie fajna część wyjdzie druga Świętego Franciszka, zjazd z Sierra Nevada, dojazd do Kalifornii, Zielona Dolina Kalifornii, bo tam pada jak zwariowanie w tym roku, podobnie zresztą jak w Teksasie i w Arkansas, gdzie się obecnie znajdujemy. Jesteśmy w Arkansas. Na załadunku. Tu zimno i pada, i zimno i pada na to miejsce nie w środku Europy, gdzie lato bywa czasem nie gorące, a waluta to nie polski złoty, można powiedzieć. Zaskakująca pogoda jest w Arkansas. Um, drugi filmik, no i to powinien fajny wyjść odcinek. Potem załadunek w fajnym miejscu w Utah miałem, w górach. Fajna przeprawa. Z tego może wyjdą dwa fajne filmiki. Fajny filmik montuję też załadunek z... Um, to załadunek będzie w... Do, delivery było w Las Vegas w kasynie Caesars Palace. Z tego też wyjdzie chyba coś fajnego, bo podjeżdżamy do samego kasyna na, na stripie, na głównym downtown area e, Las Vegas i tam mamy delivery. Z tego też będzie fajny, chyba taki krótki filmik może. No, oprócz tego na tapecie też jest trzeci filmik, kolejny filmik na pewno będzie, muszę się odnieść, stosun- ustosunkować do tej, zrobić ten filmik na temat, jak zdobyć zieloną kartę jako kierowca. Sponsoring przez pracę generalnie, bo tu się rzeczy zaczęły konkretyzować, tak krystalizować. Mam dobre informacje z dobrych źródeł i bo pogadam trochę o firmach i o jak to wygląda i może coś się uda ruszyć w tym kierunku. Um, I tyle. A tak poza tym, no to dokończę tę serię. Ona już jest nakręcona, ta seria tej głodówki. Dokoń- ona się, tak jak mówię, będzie siedem odcinków i jak ona doleci do końca, może jeszcze jakieś, no może za tydzień, za dwa, za trzy nakręcę taki follow-up. Taki hmm, jakby odcinek taki podsumowujący. To się działo, bo na sam koniec postu zdarzyła się taka rzecz, która mi wydawała mi się, że jest niemożliwa do tej pory, że to jest coś, co się nie dzieje. Ale byłem świadkiem, można powiedzieć, bardzo, bardzo dla mnie osobiście zaskakującej zmiany w organizmie, której do tej pory nie doświadczyłem i o tym nie mówię w tej serii w ogóle i może to będzie w tym follow-upie zrobię. Coś dla mnie to było super, można powiedzieć. I co? I teraz jak, jak się je, mój Boże, każdy odcinek to jest, każdy posiłek to jest, to jest, to jest u, taka uczta, to jest takie pokarm bogów. Świeże, tropikalne, dojrzałe owoce w, w naturalnej postaci, nieprzetworzonej są Ja nie wiem, to jest ambrozja, to jest niesamowite doznania fizyczno-smakowe. Każdy posiłek tak jest, bez względu na to właściwie co się je. Mam teraz fagę, fazę na mango, manię mango w sezonie i żółty kolor w ogóle jest dla mnie bardzo atrakcyjny. Cherimoya, mój Boże, jak, jak parę razy złapałem cherimoya. Cherimoya to jest chyba mój najlepszy owoc świata. Sugar apple się nazywa też. Właściwie jest to owoc, który przypomina mi smakiem szarlotkę z dzieciństwa. E, bardzo drogi owoc i rzadko trzeba wiedzieć, gdzie go kupić, ale na to też mam, mam fazę ostatnio. I poza tym wszystko normalnie. Pomidora jak włożyłem do ust pierwszy raz, najlepszy pomidor świata. Watermelon, arbuzy jakoś nie podchodzą mi w ogóle, ale mam na nie często chętkę. Ale tak generalnie mango różnego rodzaju, banany, plantains, te, te burro banany, um, apple banany, różnego rodzaju banany, super. I przede wszystkim mango, i e, arbuzy, i cherimoya, i um, kokosy, mój Boże, woda kokosowa, to mleczko, um, mięsko kokosowe. Fenomenalne rzeczy to są, które teraz delektuj, człowiek się delektuje. Po resecie kubków smakowych jakby powraca ten nasz naturalny, normalny smak na to jedzenie, do którego e, jakby nasz organizm jest naturalnie przystosowany. I każdy posiłek jest, jest po prostu ucztą taką, nie wiem, taką świę-, komunią świętą, można powiedzieć. To jest świętość. I co? Także jest fajnie, także delektuję się tym, co na razie, co na razie mam. Um, dzięki za wszystkie komentarze pod, pod tymi filmikami na temat postów. Ja wiem, że one niekoniecznie muszą być dla każdego ciekawe, te filmy, bo, bo co tu jest ciekawego, nie? Um, um, każdy ma oczywiście prawo myśleć na ten temat, co chce. Pisać, co chce. To nie jest moja odpowiedzialność, żeby mówić komuś, kto co ma myśleć na ten temat. Ja po prostu tylko jakby daję alternatywę, tak jakby mm, prezentuję inny sposób patrzenia. Może pokazuję um, możliwość um, zmiany paradygmatu, zmiany takich, takiego jakiejś, takiej uliczki, takich klapek na oczach, na oczach, co się nosi na co dzień, związanymi z, z, z tym, co nie, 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 związanymi z lifestyle chyba, z, z, z odżywianiem się. Pokazuję to, co jest możliwe i to wszystko. Jak ktoś chce z tego korzystać, super. Ktoś nie chce z tego korzystać, super. To nie są moje wybory, to są twoje wybory.
Także, także co, nie chce mi się też za bardzo odpisywać konkretnie na y, komentarze poszczególnych ludzi. Może poczekam, aż seria się skończy i może zrobię taki jakiś taki e, odcinek, w którym przelecę przez komentarze i e, jakby odpowiem, co nie. Ale tyle, no. E, ważne sprawy warto traktować z dystansem, z lekkością, a sprawy błahe warto traktować z najwyższą powagą, wydaje mi się. I może w ten sposób, jak będziecie dalej, ten kto będzie w ogóle oglądał tę serię, można do tego może podchodzić, żeby się wyluzować, bo to nie było żadnego zagrożenia, nic wielkiego się nie stało. Ja robiłem y, wielokrotnie, wiele razy nie, nie jadłem przez długie okresy czasu, więc wiem, jak mój organizm reaguje, a wiem, że mogę pracować. Pracowałem kiedyś przez osiemnaście dni nic nie jedząc. Normalnie, intensywnie. Są okresy dyskomfortu oczywiście, ale to jest... To można, można to porównać do... Jak człowiek jest chory, też idzie do pracy bardzo często, zwłaszcza tutaj, w tym kraju. Faszeruje się lekami, żeby tylko stłumić symptomy chorobowe, żeby je zdławić, z powrotem wetkać do środka i dalej człowiek pracuje. I, i jest taki dyskomfort i podczas tego postu też był dyskomfort bardzo długo i w pracy również, ale to nie jest zagrożenie dla ruchu, czy dla innych i tak dalej. To nie jest nieodpowiedzialne. O wiele bardziej nieodpowiedzialne, wydaje mi się, jest to, że ludzie są cukrzykami i są kierowcami.
Jak on to zrobił?
W każdym momencie może ci, możesz stracić przytomność, będąc cukrzykiem. Ludzie palą papierosy od dziesiątków lat, odżywiają się tłustym, niezdrowym jedzeniem. W każdym momencie taki gościu może paść na zawał. Mm, ludzie do tego stopnia mają, mówię o normalnym, przeciętnym człowieku, zaburzoną produkcję hormonów, że nie są w stanie utrzymywać koncentracji, stałego poziomu energii bez jakichkolwiek wspomagaczy typu kawa albo energy drink. A co się dzieje, jak, tak, jak um, taki energy drink przestaje działać? No, automatycznie praktycznie z chwili na chwilę tracisz cierpliwość, tracisz koncentrację i ludzie zasypiają za kierownicą bardzo często. To są rzeczy, wydaje mi się, nieodpowiedzialne, jeżeli przez lata czy dziesięciolecia doprowadzasz swój organizm do takiego stanu, w którym on rozwija, po prostu ładują mnie już. Um, różnego rodzaju choroby przewlekłe. To jest nieodpowiedzialne. Tylko dlatego, że widzisz, że ten proces jest jakby rozłożony na lata i spowolniony, to nie znaczy, że to jest... Kamera spadła. To nie znaczy, że to jest odpowiedzialne, to co ludzie robią ze własnymi ciałami. Więc nie wiem. Można się uspokoić i nic się nie stało naturalnie. Um, oglądajcie serię do końca, ci co chcą.
I tyle. No i warto, warto troszkę może e, podejść do tych rzeczy z dystansem. Hmm. Odkryłem, że mój trop przecieka wczoraj w nocy. Wczoraj wieczorem, jak jechałem, było oberwanie chmury w Teksasie. I teraz właściwie wracam z Teksasu. Odkąd skończyłem post, strzeliłem już sobie Georgię. Teraz robię Teksas, wracam i mam olbrzymią chęć do pracy. A mnóstwo radości znowu to przynosi. Właściwie ciągle to przynosi, ale teraz jest taki okres, że po prostu praca jest niezwykle, niezwykle łatwa i przyjemna, więc też się będę tym delektował. Chciałbym chyba wyskoczyć gdzieś dłużej w tym tygodniu, gdzieś w dalszą trasę, zobaczymy. No i ta szyba przemakająca yy, zaczęła normalnie mi ciec do środka, kapać na kamerę i wszystkie bile mi, które były zresztą w teczce, ja zawsze bile organizuję w miarę przyzwoicie, żeby były w teczce. I jakimś cudem ta woda zaczęła wciekać do teczki i wszystkie bile mi po prostu zamokły. I teraz je trochę tak suszę. Także tyle to wygląda. Błąd zrobiłem. Któregoś dnia już, jak już zacząłem jeść, poczułem bardzo dużą um, atrakcyjność do kukurydzy. Bo będąc właściwie na surowej diecie, od czasu do czasu okazjonalnie, rzadko kiedy, ale czasem miałem ochotę w sezonie na kukurydzę surową. Po prostu nie gotuję jej w ogóle, tylko bierzesz kolbę kukurydzy i wcinasz tak jak jest. I, i to jest ok, a to nie jest optymalny posiłek bez, bez wątpienia, bo to nie przechodzi łatwo trawienia takiego czegoś, ale to jeszcze ujdzie po prostu dla walorów smakowych, jeżeli mamy do czynienia z y, organiczną kukurydzą, ekologiczną, wtedy jest ok. Natomiast ja zrobiłem ten błąd, że zjadłem pierwsza chyba, jedną z pierwszych kukurydz, co się teraz pojawiają w tym roku, to była zwykła, normalna, tradycyjna, a kukurydza to jest najgorszy świat, jaki można jeść. To jest, naj... jest jedzenie najgorszej jakości, ponieważ jest ono praktycznie zawsze a, genetycznie modyfikowane i bardzo, bardzo ciężkie chemicznie, bardzo ciężko e, sprejowane mm, pestycydami, różnego rodzaju chemikaliami. No i ja wziąłem tę kukurydzę i zacząłem ją wpierniczać. I od razu, dosłownie następnego dnia, jakby mi poparzyła usta od środka, wyskoczyły mi bąble na wargach. Organizm jest po, po oczyszczaniu jest niezwykle wrażliwy, jak organizm dziecka, na różnego rodzaju substancje, które nie, po prostu nie, ma, nie należą do naszego ciała, które są dla nas w pewnym sensie szkodliwe, nienaturalne. I od momentu te, tej kukurydzy, zjedzenia tej kukurydzy, aż po dziś dzień, no, czuję efekt w ustach, że coś się um, To był błąd, jednym słowem. Faza na seaweed, na nori wraps. Nori to jest N O R I, to jest seaweed, to jest glon morski, który ja dość często jem, um, będąc na, na surowym lifestyle'u, można powiedzieć, i uh, używam go do róż-, robienia różnych wrapów, różnych kała-, y, kanapek takich typu burrito. Um, I to normalnie mi tak zaczęło smakować, bo to jest pełne minerałów, te seaweedy, te glony morskie. Używam to jako w zasadzie snacków, takich chipsów. I jadłem cały czas, chrumkałem sobie je ostatnio, ale już koniec z tym. Czuję, że przyszedł koniec, już więcej tego nie potrzebuję, więc... Więc tyle z tego, co się dzieje. Może spróbuję zauploadować ten filmik teraz. Um, no dzisiaj już chyba będę w Illinois, powinien być przyzwoity um, internet. Także główny message tego filmu, ja żyję dalej. Jest okej. Um, wszystko odbyło się bez żadnego problemu. Um, poglądajcie do końca może tą serię i wtedy może y, jakby będzie miejsce ku temu, żeby jakieś ostateczne wnioski wysnuwać na temat tej głodówki. Fajnie by było usłyszeć e, od kogoś, który ma jakieś doświadczenie w tym temacie. Bo ludzie mają tendencję do tego, żeby wydawać osądy, a tak naprawdę sami nie próbowali tego. Ktoś próbował może popościć dzień, dwa, albo poczytał coś na ten temat, to jest jedna rzecz, a zupełnie inna rzecz to jest, gdy samemu to się robi, testuje, e, obserwuje swoje ciało, jak się robi eksperymenty na samym sobie, wówczas wiesz, co się dzieje z własnego doświadczenia i z, z mojego punktu widzenia to jest, to jest coś, co jest wartościowego. A jak ktoś powtarza po prostu myśli innych ludzi z książek, albo z internetu, albo wysnuwa jakieś daleko idące wnioski na podstawie jakiegoś tam minimum experience, minimum doświadczenia, wówczas to nie jest dla mnie nic ciekawego. I tyle chyba mam do powiedzenia na ten temat.